Dzień dobry wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne bliźnięta w czytaniu na tydzień od 23 do 29 stycznia 2023 roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co możecie czekać w tym tygodniu w poszczególnych sferach życia. I są to praca, single, relacje oraz bliscy. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Dodatkowo polecam czytania miesięczne oraz typu wybierz talię. Dla singli na brak kontaktu oraz ty i twoja osoba, co każdy myśli, czuje, zamierza. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam, one wszystkie są dla Was. Teraz już przechodzę do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. I tak naprawdę całość czytania będzie podzielona na cztery części. Na początku praca, finanse, później czytanie dla singli, następnie dla relacji związków i na końcu bliscy, czyli rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. I jeszcze raz. I już przechodzimy do wykładania kart. Bliźnięta, bliźnięta. Praca, finanse, król buław, dziewiątka kielichów, ósemka, ósemka buław i sprawiedliwość. Ok. Rycerz buław, jeśli chodzi o singli. Czwórka kielichów, arcykapłanka, no, rycerz pentakli w tle. Zaraz będziemy czytać, ale to jest poniekąd ostrzeżenie, już mogę powiedzieć. Relacje i związki. Koło fortuny.
Siódemka. Siódemka kielichów, dziesiątka mieczy. Ósemka kielichów w tle. Dobra. Bliscy, czyli rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. <clears throat> Świat. Trójka buław. Trójka kielichów. Rycerz kielichów. Ok. Tu jest ok. Tu jakby bliscy, wszystko ok. Teraz przejdźmy sobie do czytania na pracę finanse. Król buław, dziewiątka kielichów, ósemka buław i sprawiedliwość. Bardzo prawdopodobne, że w tym tygodniu po prostu jakieś zobowiązania względem Was zostaną tutaj wreszcie wyjaśnione. Wy tutaj to, co wcześniej zostało Wam obiecane, wreszcie ten temat będzie poruszany, bo mamy ósemkę buław, czyli kartę wiadomości, kartę sprawiedliwości, czyli rozwiązania rzeczy, które wcześniej powinny zostać zrobione, które wcześniej były obiecane. Teraz to jest jakby wyrównywane pewne zobowiązania. Ósemka kielichów mówi o tym, że wy tutaj będziecie miały poczucie, że no, zostałyście docenione, natomiast to nie jest dziesiątka. Tak? To gdzieś tak jakby ktoś wam tutaj obiecał coś i okej, coś dostaniecie dodatkowo, natomiast nie to, co zostało obiecane. Nie z jednej strony fajnie, bo zostałyście docenione, bo tutaj coś dostałyście dodatkowo, natomiast mam wrażenie, że nie do końca to, co zostało wam obiecane. Nagle jest powiedziane, no dobrze, dobrze, obiecałem ci podwyżkę, ale w tym momencie firma nie jest w stanie dać tyle, ile zostało obiecane i dostaniesz tyle, nie? No i tutaj mamy Króla Buław. Jeżeli to jest energia osoby z zewnątrz, no to bardzo prawdopodobne, że to jest energia waszego szefa. Możliwe, że to jest ktoś z trygonu ognia, czyli baran, lew, strzelec, ale niekoniecznie. Natomiast jeżeli to jest wasza energia, to po prostu was to zmotywuje jeszcze bardziej do pracy.
Może być też tak, że w związku z tym, że dostaniecie jakieś dodatkowe środki finansowe, jakieś dodatkowe premie, wynagrodzenia, niestety, ale za tym też pójdą dodatkowe obowiązki i to nie będzie takie, wiecie, że pieniążki za darmo, tylko coś za coś. I tutaj widać taką energię. Natomiast widać, że tutaj coś pójdzie po prostu po waszej myśli. Natomiast nie w takim stopniu, nie w takim wymiarze, jak wy tutaj na to liczyłyście. Najzwyczajniej w świecie. Przejdźmy sobie do singli. No i tutaj się dzieje, moi drodzy. Tutaj to się dzieje. Tak jak już wcześniej powiedziałem, poniekąd karty są ostrzeżeniem, bo mamy tutaj rycerza buław. Mamy tutaj czwórkę kielichów, arcykapłankę i rycerza pentakli. Karta rycerza buław może symbolizować kogoś z trygonu ognia, czyli baran, lew, strzelec. Natomiast przede wszystkim to jest karta mówiąca o takiej osobie, z którą coś mogło połączyć. To jest bardziej, ja to nazywam kartą kochanka po prostu. Już tak nie owijając w bawełnę. To jest osoba, która szuka uciech cielesnych, nie zawsze potrafi się zdeklarować, nie zawsze potrafi stworzyć relacje. To jest taki troszeczkę, patrząc zresztą na wszystkie karty tutaj, mam wrażenie, że w waszym życiu po prostu jest osoba, która pojawia się i znika. Dlatego jesteście singlami, która może troszeczkę wam mieszać w głowie, bo rycerz Pentakli mówi o planach, więc bardzo prawdopodobne, że wy w związku z tym, jak ta osoba <clears throat> wraca, to wy po cichu liczycie, że ona zostanie. Już tworzycie jakieś plany, a potem ona znowu nie ma. No i co ciekawe, dlatego mamy obok tego rycerza buław kartę czwórki kielichów, czyli takiego trochę niezadowolenia, trochę zniecierpliwienia, troszeczkę takiego macie tą kartę tutaj poczucia, że no znowu będzie czekanie, znowu jest nie tak, jak tutaj oczekiwałem, że coś mi tutaj zostało powiedziane i nie jest dotrzymane. No i mamy obok tę kartę arcykapłanki, czyli jak na przykład ta osoba wraca do was, to ona wam coś mówi, co nie jest do końca kłamstwem, ale też nie jest prawdą. Arcykapłanka to jest właśnie takie łączenie sprzeczności, czyli ciemność z jasnością, prawda z kłamstwem. No, czyli troszeczkę ta osoba może mówić prawdę, tak żeby was uspokoić, może jakieś obietnice tutaj padają w waszym kierunku, natomiast ile jest w tym prawdy?
Pewnie niewiele, bo arcykapłanka, no to tak jak mówię, no dla każdego trochę coś miłego, nie? No i w związku z tym gdzieś, to jest troszeczkę taka sytuacja, jeżeli ta osoba znika, to wy się gniewacie. Kiedy ona się pojawia, to się cieszycie, tworzycie plan na to, że tym razem będzie inaczej i ta osoba znowu znika. Ale ja mam wrażenie, że to po prostu jest człowiek w tym rycerzu buław, który i tak wam nie będzie w stanie zaoferować stabilności. Bo to jest taki, tutaj jest taka po prostu energia mówiąca o tym, że albo w tym momencie ktoś nie potrafi, albo taki jest, albo jeśli chodzi o was, po prostu nie chce. Bo ogólnie na przykład w stosunku do kogoś innego może na przykład ewoluować i być tym królem buław, nie? I faktycznie, jeżeli będzie mu zależeć na kimś, to może taka osoba stworzyć relację. Natomiast ja mam wrażenie, że w waszym przypadku to jest tak, że wy może nauczyliście czegoś tą osobę, że ona może tak wracać, że może znowu znikać i znowu zostanie przyjęta. I no ta osoba nie do końca już traktuje tą relację po prostu poważnie. To mówiąc brzydko wprost, może traktować waszą relację jako koło ratunkowe. I tyle. Myślę, że tyle wystarczy. Bo mówię, te karty... Oczywiście ja nie lubię takich rzeczy mówić, bo to nie jest przyjemne. Natomiast tarot jest o życiu, nie jest tylko o pozytywnych emocjach, o obietnicach, że jutro będzie lepiej. Jest też po to, żeby ostrzegać, żeby mówić ciężkie, trudne rzeczy, bo w tarocie nie mamy tylko samych dobrych kart. Przejdźmy sobie do relacji po prostu już. Koło fortuny, siódemka kielichów, dziesiątka mieczy i ósemka kielichów w tle. Ja mam wrażenie, że jeśli chodzi o waszą relację, to po prostu jakiś taki czas, powiedziałbym, że w którym wy będziecie czuli, że inaczej. Może być tak, że po jakimś lepszym czasie przyjdzie taka proza życia. Że gdzieś w waszej relacji po prostu po czasie, w którym wy tam będziecie się cieszyć wieloma pozytywnymi aspektami życia i tego poznawania się, o tym mówi koło fortuny z siódemką kielichów, gdzieś poznawania tych najlepszych cech partnera, że gdzieś tutaj w ósemce kielichów troszeczkę Te pozytywne emocje, one mogą troszeczkę odejść na dalszy plan i niestety, ale w ósemce, przepraszam, w dziesiątce mieczy może przyjść proza życia i mogą przyjść zmartwienia i może troszeczkę być tak, że uświadomicie sobie, że nie zawsze niestety możecie we własnych zmartwieniach liczyć na partnera, że gdzieś też zostaną ukazane te trudniejsze aspekty tej relacji i trudniejsze cechy charakteru tej osoby. W związku z tym wy zaczniecie się martwić. Trochę tak jakby <clears throat> ten tydzień był po prostu trudniejszy, jeśli chodzi o was i pojawią się jakieś wątpliwości dotyczące tej relacji po prostu. Natomiast ja nie widzę tutaj złych kart. To no ta ósemka mieczy, przepraszam, ósemka kielichów, ona jest zawsze zastanawiająca, bo mówi o zakończeniu czegoś, o odejściu. Natomiast ja bym powiedział, że po prostu wy odejdziecie od takiego troszeczkę, w tym tygodniu przynajmniej, od takiego troszeczkę koloryzowania waszej relacji, że gdzieś w związku z tym, że będziecie mieli gorszy czas i troszeczkę więcej wątpliwości odnośnie wielu rzeczy w waszym życiu, troszeczkę to też się odbije na waszej relacji. Natomiast no nie ma tutaj jakby bardzo złych kart. Może być też tak, że wy z partnerem wybierałyście coś. Wybierałyście coś, co będzie dla was istotne. Czyli w siódemce kielichów miałyście do wyboru wiele opcji, jakiś szans tutaj do wyboru. Może, nie wiem, wybierałyście nowy samochód albo coś do wyposażenia domu, coś tutaj dla was, jakąś inwestycję istotną. Natomiast mam wrażenie, że w związku z tym, że okres taki lepszy w tym temacie się skończył, że może jakieś tutaj w związku z tym, że w konkretnym okresie to robiłyście, wtedy było więcej okazji z tym związanych. No może niestety, ale tutaj w chwili obecnej część tych okazji się dla Was po prostu skończy, czyli jeżeli wcześniej nie skorzystałyście z jakiejś tutaj okazji, może teraz niestety pewne rzeczy po nowym roku na przykład podrożały, no i niestety już nie będą dla Was dostępne i w związku z tym będziecie musiały troszeczkę zmienić schemat myślenia, troszeczkę podążyć w innym kierunku, poszukać gdzie indziej, no i w związku z tym w dziesiątce mieczy no to będzie dla Was takie, że będziecie się martwić, czy dostaniecie to samo w tej samej cenie gdzie indziej, nie? Ale to tak jak mówię, tu karty nie mówią o niczym takim, co by mogło Was tutaj zmartwić, albo co by świadczyło o tym, że Że ta relacja może jakoś tam dla Was iść w złym kierunku. Bardziej takie po prostu Wasze wątpliwości związane z codziennością. No i przejdźmy sobie do bliskich. Tutaj mamy kartę świata, trójki buław, trójki kielichów i rycerza kielichów. Bardzo dobre karty. Bardzo dobre karty. To tak jakby relacja, na którą wy się wcześniej nastawiłyście, czyli na przykład poznałyście wcześniej kogoś, albo w pracy macie kogoś, z kim relacja tutaj fajnie się rozwijała, albo poznałyście jakąś koleżankę i jakby cały czas tutaj ta więź się zacieśniała. Widać, że wy po okresie takiego oczekiwania może liczyłyście na to, że ta osoba też się na was otworzy, że tutaj pojawi się przyjaźń, będzie ewoluowała, bo w karcie świata po prostu wchodzi na inny, wyższy wymiar i wcześniej było po prostu, była ta trójka buław, czyli oczekiwanie na to i będzie świętowanie w trójce kielichów. Pojawią się jakieś w karcie rycerza kielichów jakieś pierwsze wyznania, też będziecie się po prostu czuli dobrze w towarzystwie tej osoby, będziecie się czuli spełnieni. Widać, że będziecie traktowali po prostu tą osobę jako taką bratnią duszę. No i w związku z tym będziecie też po prostu świętować razem to, że ta sytuacja, ta relacja po prostu poszła w tym kierunku. Bardzo prawdopodobne, że też będziecie się na przykład tej osobie zwierzać, przez co, albo ona wam, przez co ta relacja się umocni i właśnie w karcie świata wejdzie na inny poziom, po prostu zmieni kształt, tak? Może wcześniej to było takie luźne koleżeństwo, ale przez to może być też tak, bo o tym mówi trójka kielichów, że gdzieś razem pójdziecie świętować coś i w związku z tym ta relacja się zacieśni, że gdzieś na przykład pod wpływem na przykład alkoholu, tak, tutaj się otworzycie na tą osobę i powiecie coś. Ta osoba da wam bardzo dużo zrozumienia. No i w związku z tym po prostu ta relacja zmieni swój kształt i tak naprawdę często z niezobowiązującej relacji po prostu zamieni się w coś więcej. Często jest tak, że też kiedy potrzebujemy wsparcia, kiedy otwieramy się na kogoś i ktoś nam po prostu daje bardzo dużo zrozumienia, bardzo dużo ciepła, my zmieniamy zdanie o kimś. Więc tak jak mówię, no tutaj widać, że jakaś relacja się tutaj umocni i jakaś relacja po prostu się rozwinie i da Wam to bardzo dużo takiego ciepła na serduszku, że tutaj macie jeszcze jedną osobę, na którą będziecie mogli tutaj liczyć. Czy tak będzie? W tym momencie będziecie tak uważać, życie pokaże, życie weryfikuje wszelkie relacje, wszelkie przyjaźnie, więc na ten moment karty tutaj są pozytywne w tym temacie. A co będzie dalej, będziemy sprawdzać w następnym tygodniu. Ok, moje kochane bliźnięta, ja Wam bardzo dziękuję za to czytanie. Mam nadzieję, że ono Tobie pomoże. Jeśli to czytanie Ci się spodobało, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym życzyć Tobie udanego tygodnia. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.